Kataliza. Zjawisko obecne w naszym życiu zarówno jako element procesów technologicznych wykorzystywanych w petrochemii, produkcji żywności, farmacji czy przemyśle samochodowym, jak i kluczowy aspekt procesów metabolicznych, bez którego życie nie mogłoby istnieć. Rozwój cywilizacji oraz poziom i jakość naszego życia silnie zależy od osiągnięć chemii i rozsądnego ich wykorzystania przez człowieka. Miejscem, gdzie prowadzone są wszechstronne badania nad zjawiskiem katalizy oraz procesami go wykorzystującymi, gdzie poszukuje się zależności między właściwościami substancji a ich składem i strukturą atomową, jest Instytut Katalizy i Fizykochemii Powierzchni imienia Jerzego Habera Polskiej Akademii Nauk. W instytucie założonym niemal 50 lat temu przez profesora Habera, a obecnie kierowanym przez profesor Małgorzatę Witko, pracuje ponad 120 badaczy. Działalność instytutu dotyczy szeroko rozumianej katalizy oraz chemii fizycznej, zjawisk zachodzących na granicach faz. W dziedzinie katalizy heterogenicznej działalność instytutu koncentruje się na zastosowaniu procesów katalitycznych do reakcji ważnych dla środowiska naturalnego, które obejmują katalityczną eliminację zanieczyszczeń, racjonalne wykorzystanie zasobów naturalnych, w szczególności paliw kopalnych, oraz wykorzystanie biomasy. Poszukuje się nowych i przyjaznych dla środowiska metod otrzymywania katalizatorów opartych na układach tlenkowych, naturalnych i syntetycznych minerałach warstwowych oraz układach metalicznych. Badania obejmują projektowanie i otrzymywanie materiałów o kontrolowanych właściwościach i ich charakterystykę przy użyciu zaawansowanych metod teoretycznych. Stosując biokatalizatory przeprowadza się efektywną syntezę nowych związków do zastosowania w medycynie. Bada się strukturę i mechanizmy działania enzymów i białek, a zdobyte doświadczenie wykorzystuje się przy produkcji bioplastiku. Poszukując materiałów do zastosowań biomedycznych, bada się zawiesiny oraz monowarstwy nano- i mikrocząsteczek. Produkuje się wyspecjalizowane materiały wykorzystywane w diagnostyce medycznej. Prowadzi się również badania nad bioenkapsulacją leków, wytwarzaniem nanometrycznej grubości powłok polimerowych i zachowaniem samoorganizujących się układów. W centrum zainteresowania znajdują się również mechanizmy tworzenia i stabilizacji pian, ogniwa paliwowe oraz ochrona antykorozyjna i procesy fotokatalizy. Powierzchnie różnych materiałów są tak modyfikowane, by zwiększyć ich trwałość i użyteczność pod kątem zastosowań w medycynie, nanoelektronice, ogniwach paliwowych czy fotokatalizie.
Procesy adsorpcji i desorpcji pojawiają się w szerokiej gamie problemów badawczych i technicznych. W Instytucie bada się te procesy, wykorzystując zaawansowane metody eksperymentalne i teoretyczne. Z wykorzystaniem zaawansowanych metod fizykochemicznych prowadzi się badania nad nanostrukturami tworzonymi przez metale przejściowe i ich związki. Te niskowymiarowe układy pełnią funkcję układów modelowych w badaniach mających wyjaśnić zależności między reaktywnością i właściwościami magnetycznymi, a strukturą przestrzenną i charakterem chemicznym badanych materiałów. W zakresie badań nad dziedzictwem kultury prowadzi się rozpoznanie struktury i właściwości historycznych materiałów budowlanych i artystycznych. Badania podstawowe są powiązane z obszernymi programami badawczymi w obiektach zabytkowych i praktyką konserwatorską. Wszystkie prowadzone w Instytucie prace łączą podstawy teoretyczne z badaniami eksperymentalnymi i wdrożeniowymi, które mogą znaleźć bezpośrednie zastosowanie w usprawnianiu procesów technologicznych.